Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla obu aspektów bliźniaczego płomienia, czyli dla aspektu, zarówno dla aspektu męskiego, jak i aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia i sprawdzimy, co się dzieje między tymi aspektami. Zaczniemy od aspektu męskiego. Aspekt męski rozpoczyna jakąś nową drogę tutaj życiowo, ale na tej drodze nie jest sam. On ma kogoś, kto mu współtowarzyszy w tej podróży. Tutaj w tej podróży i całkiem możliwe, że to osoba, czyli tym współtowarzyszem jesteście wy, czyli aspekt żeński. Czyli tutaj aspekt męski rozpoczyna jakąś nową drogę życiową z aspektem męskim. Całkiem możliwe, że oba te aspekty razem rozpoczynają nową wspólną drogę życiowo. I teraz ścieżka, czyli droga, którą podąża aspekt męski, jest to ścieżka duchowa, jest to ścieżka rozwoju duchowego. Ogólnie aspekt męski jest związany duchowo z aspektem żeńskim, czyli razem aspekt męski z aspektem żeńskim tworzą duchowo parę, taki duchowy związek. Można śmiało powiedzieć, że sojusz w związku duchowym, ale też łączy je Oba aspekty łączy więź duchowa. Możliwe, że aspekt męski rozpoczął nową drogę życiową, podejmując jakąś decyzję. No właśnie, w związku z aspektem żeńskim. No właśnie, aspekt męski podjął decyzję dotyczącą powrotu tutaj do tego, co łączyło oba aspekty. Oba aspekty tak naprawdę czuły się ze sobą dobrze i miały tutaj razem wszystko. Tutaj niczego im nie brakowało. Tutaj do pełni szczęścia. Jednak tutaj wydarzyło się coś trudnego, coś bolesnego dla obu aspektów, co je rozdzieliło i co sprawiło im ból i cierpienie, ale mam wrażenie, że tutaj aspekt męski tutaj odchodzi od tego bólu i cierpienia, od tych trudności, być może też związanych z tym bólem w przeszłości. I tutaj rozpoczyna coś od nowa, coś od początku, tutaj z aspektem żeńskim. Ja mam wrażenie, że on buduje tutaj na nowo, czy też odbudowuje tutaj pełnię szczęścia, którą miał z aspektem żeńskim w przeszłości, tutaj odbudowuje praktycznie na nowo, czy od początku. Jeżeli chodzi o aspekt żeński, aspekt żeński jest w pełni szczęśliwy. No, on bardzo dobrze tutaj wspomina to przeszłość, ich wspólną przeszłość tutaj z aspektem męskim wspomina bardzo dobrze. Tutaj oba Aspekty łączyło coś, co było bardzo stabilnego. Ta więź, która jest między oboma aspektami, jest bardzo silna, bardzo stabilna, bardzo mocna, tutaj oparta na solidnych i trwałych podstawach. No właśnie, ale ponieważ oba aspekty są niezależne, to często też prowadzi do kłótni między, albo przynajmniej chcą być niezależne. No właśnie, to może też prowadzić do kłótni, do konfliktów między aspektami. Oba aspekty tutaj przyciągają się wzajemnie. Tutaj aspekt żeński przyciąga aspekt męski do swojego życia. Tutaj aspekt męski i aspekt żeński będą razem tutaj szły przez życie. Ja mam wrażenie, że aspekt męski pośpieszył się z jakimś działaniem bądź z jakąś decyzją. No właśnie, ale ten związek między aspektami jest na tyle solidny, że nic nie jest w stanie tutaj mu w jakiś sposób zaszkodzić. Nawet zbyt szybkie czy pochopne tutaj działania, czy zbyt pochopne decyzje nie są w stanie mu tutaj zaszkodzić. Ja mam wrażenie, że aspekt żeński już nie jest tym samym mężczyzną, męski, przepraszam, już nie jest tym samym mężczyzną, którego znacie z przeszłości. On powraca do waszego życia jako ktoś inny, jako mężczyzna, który jest dojrzalszy, bardziej tutaj który nie podejmuje szybkich i zbyt pochopnych decyzji, ale który też ma tutaj stabilną sytuację życiowo. Być może ten mężczyzna odchodzi od czegoś tutaj, żeby coś zostawia, żeby być z wami, żeby coś tutaj z wami zacząć od nowa, od początku. Całkiem możliwe, że to wy coś zostawiacie, od czegoś odchodzicie dla tego mężczyzny, dla tego związku i całkiem jest możliwe, że wy tu będziecie musiały coś poświęcić. Albo wy, albo on będziecie musieli coś poświęcić dla tego związku, dla tej relacji. Wy macie pewne obawy, pewne lęki, które was dręczą i tutaj nie pozwalają tutaj spać wam po nocach w związku z pojawieniem się tego mężczyzny w waszym życiu. Ale to jest tak, że te wasze lęki, te wasze obawy są bezpodstawne, ponieważ wy dostaniecie to, na co zasłużyliście. Tyle, ile sami tutaj też dacie od siebie, ile tutaj włożycie w ten związek, w to relację. Wy będziecie, dlatego wy też podejmujecie decyzję, będziecie wspólnie, razem podejmować decyzję, która uleczy wasze zranione serca. Kochani, to koniec na dzisiaj. Żegnam się z wami i zapraszam was bardzo serdecznie na moje kolejne czytania.